Patrzcie i podziwiajcie niemiecką dokładność. No i tak to się trzymało, tak? Co jest dalej? Cześć, ja nazywam się Adam, remontuję dom z 1936 roku. Kolejny odcinek. Przemalowałem już tą ścianę kolejny raz dysperbitem. To sobie schnie. W poprzednim odcinku była akcja destrukcja, czyli wywaliliśmy te płyty granitowe i te wszystkie płyty granitowe mam do sprzedania. Jest tego sporo. Widzicie, z jednej strony ona jest ładnie w miarę gładka, a z drugiej taka jaka jest, tak. Kiedyś taki urok był takich płyt. A dzisiaj się biorę za odkopywanie tutaj tego odcinka od narożnika w tą stronę. Nie chcę robić tego koparką, bo po pierwsze tu jest gdzieś zasilanie wodą. Nie wiem, jak oni to zrobili. Jakby woda strzeliła, to jest problem, bo szukałem na sieci i tu nie ma zaworu. Tu żeby cokolwiek zrobić, no to trzeba całą ulicę odciąć. Średniowiecze, no ale to niestety tak jest zrobione. Więc wolę tutaj odcinek ten odkopać ręcznie. Górę zdjąłem koparką i ten kawałek tutaj do ganku na razie odkopię ręcznie do wysokości tego fundamentu. I tak jak jest ten pokój, on się kończy gdzieś plus minus mniej więcej w tym miejscu. O. Pod tym słupkiem z okna, czyli gdzieś tu się kończy ten duży pokój i zaczyna się mały pokój, ale też zaczyna się piwnica, tak? Czyli gdzieś w tym miejscu zaczyna się piwnica i tu na tym odcinku będzie około 2 metrów, tak? No też trzeba będzie wymyślić, jak podbić później piwnicę, bo piwnicy jest za nisko, żeby można było tam stanąć. Więc tutaj dzisiaj odkopię ten kawałek i zwalę tutaj to okienko takie do Do tego okienka tam w piwnicy, tak? No bo tu jest to taka, o, mieli do wrzucania na węgiel, tak? Takie zrobili okienko i płytą zastawiali z góry. I co, bierzemy się za robotę, bo to samo się nie zrobi.
Tak to wygląda. Plus minus jakieś 3, ponad 3 godziny kopania. I mamy tutaj dokopane już do... To już widzicie, fundament piwnicy jest. <clears throat> Ja chcę to dzisiaj przynajmniej gdzieś dotąd zwalić. Słyszycie to? No, trzyma się jak piorun. Czyli wcale. Czyli jak nie macie co robić w piątek po robocie, to sobie możecie na taką budowę przyjechać. 3 godziny kopania, później to zwalić te płyty, obmyć. Gwarantuję wam zdrowy sen. A mnie jeszcze gdzieś w tej chwili kamienie na nerkach się odzywają i czasami mnie tam skręca tak. Jak będziecie patrzeć, jak kopałem, to czuć, jak mnie po prostu skręca. Dobra, gdzieś wyżej muszę was postawić. O, będzie dobrze. Więc ta super elewacja. O. Teraz tylko nie dostać po nogach. Dobra, wejdę na górę, bo zaraz będę miał połamane nogi. Patrzcie i podziwiajcie niemiecką dokładność. O. No i tak to się trzymało, tak? Co jest dalej? Może się gdzieś w końcu będzie trochę trzymać, tak? Tu się trzyma. Może od dołu pójdzie. Od dołu albo nie pójdzie.
Może będzie trzeba młotka użyć? O dziwo. Trzyma się. Jakby się całość tak trzymała, to nie trzeba byłoby tego odbijać. Aż dziwne. No tak jakby się trzymało, to po cholerę by to było ruszać. Nie trzeba chyba iść po młot pneumatyczny. To chyba jedyny kawałek, co się tak trzyma. Może pójdzie. Nie chce mi się iść przedłużacza brać. Ale trzyma się nader solidnie.
Dobra niemiecka robota. A, chyba idzie. Może od tej strony. Co mamy to? Tu się ten kawałek nie odparzył. Woda nie podchodziła pod spód, to żyje, tak. To trzeba będzie jakoś zdziabać ten kamień. A, cały wyjdzie. Już się rusza. Zarzucimy to później. Dobra jest. O, tu jeszcze ten kawałek i wezmę to, umyję i można jechać do domu, a jutro się to powybiera. No i dobra. Idę po myjkę i robimy porządek. Dobra, myjemy. W tym pasie o tu najgorzej to wszystko schodzi, tak? Najgorzej. Najwięcej tego schodzi.